Dzieci z przedszkola numer trzynaście w Gnieźnie odwiedziły schronisko dla zwierząt. Przywiozły ze sobą karmę i inne rzeczy, które zbierano na okazję przypadającego dziś Dnia Kundelka.
My przynieśliśmy różne smakołyki, zabawki i takie koce, wszystko. Przyjechaliśmy, żeby wziąć jakieś psy na spacer i takie tam inne rzeczy.
Dlaczego trzeba się opiekować zwierzątkami ze schroniska?
No bo są chore i się chorują.
A są samotne?
Tak. Bez ludzi y, chcą mieć dom.
Organizujemy tą akcję po to, aby rozwijać u dzieci y, taką wrażliwość na niesienie potrzeby, na niesienie pomocy potrzebującym zwierzętom. W tym przypadku są to zwierzęta ze schroniska. Y, Pomagamy y, zbierając dary rzeczowe, karmę, koce, y, żwirek dla kotów. Y, Chcieli, chcieliśmy, aby tegoroczna akcja y, miała finał właśnie dzisiaj, czyli dwudziestego piątego października, y, wtedy kiedy obchodzimy Dzień Kundelka. A jest to również związane z obchodami w całej Polsce y, takiego dnia ustawy o ochronie y, zwierząt. Zaprosiliśmy do udziału w naszej akcji y, Gnieźnieńskie Przedszkola. Na nasz apel odpowiedziało przedszkole numer jeden, trzy, y, dwanaście, y, trzynaście, oczywiście nasze przedszkole dwanaście, piętnaście i dziesięć. Y, I za to serdecznie y, dziękujemy, że przedszkola włączyły się również do tej naszej akcji. Y, Dziękujemy przede wszystkim również rodzicom, którzy zakupili karmy i te wszystkie produkty, które przywieźliśmy dzisiaj. My przez ten cały tydzień, który y, dzisiaj się kończy, y, mm, mieliśmy w przedszkolu wiele działań, które y, pokazywały dzieciom, jak pieski y, żyją, na czym polega opieka nad nimi. Gościliśmy rodziców ze zwierzętami, o- odbywaliśmy różne wycieczki do y, sklepu zoologicznego, y, również do takiego salonu, gdzie y, pieski się y, robią nabóstwo. Y, I całą tą akcję właśnie kończymy tutaj dzisiaj, przywożąc do schroniska wszystkie zebrane dary.
Pomoc jest potrzebna, ale uświadamianie tych najmłodszych to też ważna sprawa.
Rozbudzanie w dzieciach empatii to jest mega ważna sprawa w obecnych czasach, kiedy bezdomność jest tak ogromna. Także takie wizyty przedszkolaków czy dzieci szkolnych to jest fajny czas dla nich głównie, bo mogą zmierzyć się z tematem bezdomności i fajnie jakby mieli świadomość tego, że są takie miejsca jak schronisko dla zwierząt i no, fajnie jakby wiedzieli, skąd się te zwierzęta tu biorą. Właśnie z nieodpowiedzialności ludzkiej wtedy możemy z nimi porozmawiać, na czym polega opieka nad zwierzętami, jak to jest bardzo um, odpowiedzialny temat i no i tak uwrażliwiać ich na to, na potrzeby zwierząt. Tu potrzeby są ogromne, jeśli chodzi o żywienie, o ilość y, potrzebnych karm, które spożytkujemy do żywienia zwierząt. Także każdy taki bonus dodatkowy to jest, jest fajny, jest ważny, no bo wiadomo, no, schronisko dla zwierząt to nie jest, jak to się mówi, batory. My też mamy ograniczone fundusze. Oczywiście administrator zapewnia jedzenie pieskom, także one mają co jeść. Natomiast y, takie frykasy dodatkowe, czy właśnie mokra karma, to już jest coś, co spada nam jak z nieba.
W schronisku mieszka aktualnie siedemdziesiąt sześć psów i trzydzieści pięć kotów. Pytać o adopcję można zawsze. Chętnych do odwiedzin zapraszamy w ciągu tygodnia od godziny dwunastej do szesnastej i w soboty od dwunastej do piętnastej.